Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków Amen. Alleluja. Panie, który rodząc się z Maryi Dziewicy, stałeś się naszym bratem, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Chryste, synu człowieczy, który znasz nasze słabości, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami, Panie, synu jednorodzony, Ojca przedwiecznego, który przyjdziesz sądzić żywych i umarłych. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Chryste, tyś dniem pełnym blasku rozpraszasz nocne ciemności. W Tobie początek jest światła. I nim obdarzasz wybranych. Teraz więc Ciebie prosimy, byś strzegł nas w mrocznych godzinach, w swoim pokoju zachował i przyniósł ulgę znużonym. Kiedy już sen nas ogarnie, Niech serce czuwa przy Tobie, tych, którzy Ciebie miłują, Osłaniaj swoją prawicą, Wejrzyj, obrońco nasz Boże. I wrogie oddal zasadzki kieruj twoimi wiernymi, boś własną krwią ich odkupił. Chryste łagodny nasz królu. Niech Ciebie z Ojcem i duchem. Wszystko, co żyje, wysławia przez całą wieczność bez końca. Amen. Panie, nie ukrywaj przede mną swojego oblicza, bo w Tobie pokładam nadzieję. Usłysz, Panie, modlitwę moją, w swojej wierności przyjm moje błaganie. Wysłuchaj mnie w swej sprawiedliwości, nie wzywaj na sąd swojego sługi, bo nikt z żyjących nie jest sprawiedliwy przed Tobą. Ale Albowiem prześladuje mnie nieprzyjaciel, moje życie na ziemię powalił. Pogrążył mnie w ciemnościach, jak dawno umarłych, a we mnie duch mój omdlewa. Zamiera we mnie serce, wspominam dni dawno minione. Rozmyślam o wszystkich Twych dziełach, rozważam dzieło Rąk Twoich, wyciągam do Ciebie ręce. Jak zeschła Ziemia, pragnie Cię moja dusza. Wysłuchaj mnie prędko, Panie. Ale bowiem duch mój ją Nie ukrywaj przede mną swojego oblicza. Bym się nie stał podobny do tych, którzy schodzą do grobu. Daj mi już o świcie doznać łaski Twojej, bo w tobie pokładam nadzieję. Pokaż mi drogę, którą mam kroczyć, bo wznoszę ku Tobie moją duszę, wybaw mnie, panie, od moich wrogów. Uciekam się do Ciebie, naucz mnie spełniać Twoją wolę. Bo Ty jesteś moim Bogiem, niech mnie Twój dobry duch prowadzi. Po bezpiecznej równinie, przez wzgląd na Twoje imię, Panie, zachowaj mnie przy życiu, w swej sprawiedliwości wyprowadź mnie z niedoli. Pała Ojcu i synowi i duchowi świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie, nie ukrywaj przede mną swojego oblicza, bo w tobie pokładam nadzieję. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz, diabeł, jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Mocni w wierze, przeciwstawcie się jemu. W ręce twoje, panie, powierzam ducha mojego. W ręce Twoje, Panie, powierzam Ducha Mojego. Ty nas odkupiłeś, Panie Boże wierny, powierzam Ducha Mojego. Chwała Ojcu i Synowi. I Duchowi Świętemu, w ręce Twoje, Panie, powierzam Ducha mojego. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj. Abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Teraz, o panie, pozwól odejść swemu słudze w pokoju. Według słowa twojego. Bo moje oczy ujrzały twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan, i chwałę ludu twego Izraela. Chwała ojcu i synowi. I Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, I na wieki wieków, Amen. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, Podczas snu nas osłaniaj. Abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Módlmy się. Prosimy Cię, Boże, napełnij tę noc swoim światłem i spraw, abyśmy spokojnie zasnęli i z radością obudzili się w Twoje imię w blasku Dnia Nowego. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Witaj, niebios królowo, witaj, Pani aniołów, Witaj różko i Bramo. Jasność zrodziłaś światu. Ciesz się panno chwalebna, ponad wszystkie piękniejsza. Witaj ona najśliczniejsza. Prosch Christus a za nami.